Panie Przewodniczący, dostojni goście, Panie Dziekanie, szanowne koleżanki, szanowni koledzy. Dziękuję bardzo za zaproszenie na dzisiejsze zgromadzenie. Łączę dwie role, bo przecież jako prezes Naczelnej Rady Adwokackiej jestem opiekunem Państwa Izby, co jest dla mnie zaszczytem i przyjemnością, jednocześnie znakomitą współpracą z Panem Dziekanem, no już nie mówiąc o członkach Naczelnej Rady Adwokackiej, którzy są tu obecni, którzy wielką pracę wkładają w działalność samorządu. To ogromnie Państwu dziękuję, nie tylko osobom, które tutaj są i reprezentują te organy, ale także wszystkim Państwu w Izbie. Kiedy wieki temu z desek Teatru Elżbietańskiego w sztuce Szekspira padało to słynne zdanie „Zabijmy wszystkich prawników”, to wydawało się to tylko elementem sztuki. Przez wiele ostatnich lat jednak, i mamy tego świadomość, środowiska prawnicze wszystkie, nie tylko adwokatura, stały się przedmiotem ataków. Wobec tego owego Szekspira możemy uznać za prekursora P R-owskiej sztuki antyprawniczej. Ale mam nadzieję i głęboko w to wierzę, że ten czas to już jest przeszłość i że obecnie z obecnymi władzami, zarówno rządu, jak i parlamentem, będziemy rozmawiać w sposób racjonalny. Myślę, że nikt tutaj w tej sali, także i ja, nie mamy wątpliwości, że rząd realizuje swoje założenia określonej polityki, ale mam głęboką nadzieję, że będziemy w tej dyskusji z uwagą wysłuchani. Nawet jeśli ta dyskusja będzie się toczyła w atmosferze ostrego sporu, wymiany zdań, to na pewno nie cofniemy się przed tym, aby kreować swoje postawy, aby wskazywać na swoje wątpliwości, ale wątpliwości nie drobne, mało ważne, nieistotne, ale te, te wątpliwości, które kreują system prawny, które doprowadzą do weryfikacji pewnych tez, które zostały postawione w projektach. Wreszcie tych tez, które przekonają, że adwokatura jest w społeczeństwu po prostu potrzebna. To, że jest chyba w tej sali, nie, o tym, że jest, nie muszę nikogo przekonywać w tej sali, ale myślę, że wiele lat powstawało niezrozumienie roli, takiej prawdziwej roli adwokata w życiu społecznym, w życiu publicznym. Ja pamiętam moment, kiedy, powtarzam to zawsze, kiedy jeden z posłów, którego reprezentowałam w sprawie obojętnej, niezbyt istotnej, powiedział: gdybym wiedział, że to będzie tak funkcjonować to prawo, to nigdy bym za nim nie zagłosował. To jest ten moment, kiedy my musimy uświadomić politykom, że mamy określone argumenty i że tym argumentom naprawdę trzeba się przyjrzeć. Dotyczy to argumentów nie tylko w sferze ustaw naszych samorządów, myślę o adwokaturze i radcach prawnych, notariacie, ale także innych ustawach, a przede wszystkim projektach dotyczących wymiaru sprawiedliwości i władzy sądowniczej. Tej trzeciej władzy, której kondycja obecnie jest omawiana, na skutek oczywiście także wyroku Trybunału Konstytucyjnego w przedmiocie asesury.
Niestety nie widzimy w zakresie projektu ustawy o Centrum Szkolenia Kadr Sądowych i Prokuratorskich tego wyjścia, których jest, o którym jest mowa, tego wyjścia do innych zawodów prawniczych, nie tylko adwokata. Dobrze by było, gdyby w panelach sędziowskich ścierały się różne poglądy. Dobrze by było, żeby przepływy między zawodami prawniczymi były we wszystkie strony. To oczywiście także nakłada pewne granice, bo mamy założenie nie takie, żeby w sądzie każdy pracował, ale żeby tam pracowali naprawdę dobrzy sędziowie. Bo to dobry sędzia, który imperium dzierży we, w sali sądowej, determinuje także zachowania pozostałych uczestników. Dlatego optowaliśmy w Naczelnej Radzie Adwokackiej, optujemy za modelem, w którym nastąpi dojście do zawodu sędziego z wielu różnych aplikacji równolegle, z wielu różnych zawodów równolegle, tak aby wykreować pewną wspólną myśl, aby uległy zasypaniu przepaści, które były tworzone przez poprzednie lata. Musimy mieć świadomość, że wiele lat niezależny zawód adwokacki stał poza zawodami, które były związane z działalnością państwa, z reprezentacją państwa. Dotyczy to oczywiście wszystkich samorządów. Głęboko wierzę, że ta dyskusja, która będzie toczona nad kształtem przyszłego modelu sędziego, zawodu to za mało chyba, funkcji też za mało, ale owego powołania, który realizuje się poprzez mianowanie sędziego na jego stanowisko, będzie takim modelem, który uwzględni nasze uwagi. Będzie tym, co ma być nowym w tym zawodzie. I tak jak powiedziałam, podkreślam to. Głęboko wierzę, że ta obecna władza, nie tylko rządowa, ale myślę, że i parlamentarne ugrupowania dojrzały do tego i mają na tyle siły i mocy w sobie, żeby zmierzyć się z tym problemem, żeby nie udawać, że cząstkowy projekt zaspokoi oczekiwania środowisk prawniczych. To nie mają być łatwe dla nas projekty, ale niech to będą projekty, które kreują nowy, taki zgodny z duchem czasu system wymiaru sprawiedliwości. Dziękuję bardzo za słowa, które tutaj padły i deklarację ze strony pana ministra Ćwiąkalskiego, pana profesora Zbigniewa Ćwiąkalskiego o otwarciu na nasze argumenty. A odbyliśmy rozmowę nie tak dawno również z panem ministrem w Londynie, w toku, jak państwo wiecie, dość burzliwej wymiany zdań, która padała. Ale chciałabym jedno podkreślić. Naczelna Rada Adwokacka bardzo dobrze współpracuje z ministrem Sprawiedli- z Ministerstwem Sprawiedliwości. My się spieramy, ale działamy w różnych zespołach bardzo skutecznie. Nad informatyzacją sądów, nad kwestiami współpracy zagranicznej z prawnikami zagranicznymi, nad opiniowaniem projektów, które wypływają w wielu różnych dziedzinach prawa. Dlatego wierzę, że tak samo jest to postrzegane z drugiej strony albo będzie. My musimy się spierać, musimy głośno oponować przeciwko złym rozwiązaniom, ale za tym powinna iść konstruktywna wola tworzenia prawa. Stąd będziemy przedstawiać swoje projekty, swoje przepisy. Jest kilka problemów, które nas dzielą w ocenach. Podkreślam, w ocenach.
Jest problem aplikantów roku dwa tysiące piątego. Mam nadzieję, że uzyskamy zgodę polityczną na to, aby aplikanci ci mogli odbyć spokojny, dawny egzamin. Nie może być bowiem tak, że kończąc aplikację dowiedzą się, że wchodzi prawo, które zmienia im formę egzaminu z ustnego na pisemny, że będą zdawali test, że będzie nowa część pisemna zupełnie innego działu. To jest ochrona praw nabytych i mam głęboką nadzieję, że środowiska polityczne w tym zakresie dostrzegą ten problem i uznają go za usprawiedliwiony. Adwokatura jednoznacznie wypowiadała się przeciwko likwidacji egzaminu ustnego jako części egzaminu zawodowego. W sytuacji, jeśli przejdziemy na test zamiast części ustnej, to spowodujemy, iż nasi, nasze osoby, które kończą aplikację, ale przecież nie tylko, będą na podstawie skreślenia kratek zostawały adwokatami. Ci, którzy idą przez aplikację adwokacką, to osoby, które kształcimy my. I na nas niewątpliwie spoczywa ogromna odpowiedzialność za jakość tego kształcenia. Nad tą jakością pracują zespoły w Naczelnej Radzie Adwokackiej, w tej chwili już dwa, tak aby ta aplikacja była dostosowana do nowych czasów, nowych oczekiwań. I materiałem wewnętrznym, i zawartością, i sposobem wykonywania patronatu, i częścią praktyk sądowych, za którą bardzo mocno aplikanci optują. Likwidacja części szkoleń w sądach i w prokuraturach to nie ułatwienie dla nas. To może ułatwienie dla sądów, ale to jest także likwidacja elementu, który będzie obniżał naszą pozycję później w domaganiu się czy w ubieganiu się o dojście do zawodu sędziego. To jest bardzo istotny element i na ten element aplikanci zwracają uwagę i jednoznacznie opowiadają się za tym. Od nas zależy i rozmów z sądami, w jaki sposób to usprawnimy, w jaki sposób będą, będzie to rzeczywiście rzetelna jakość pracy. Oczywiście są także inne kwestie. Ja nie muszę chyba w tej sali mówić, że stoimy na gruncie samorządowego egzaminu zawodowego, ale mamy tutaj rozbieżne podejścia z przedstawicielami rządu. Ale jest jedna zasada, którą chcielibyśmy w tej kadencji wyznawać. Niezależnie od tego, co nas podzieli, nazwijmy to w ideologii, chcemy pracować nad dobrym prawem, nad takim prawem, które będzie mogło mieć zastosowanie, które nie będzie zaskakiwało ani kandydatów na aplikacje, ani aplikantów adwokackich. To, co się stało ostatnio, było analizowane w różny sposób. Tak niskie wyniki, tak mały dobór na aplikacje. Ja przypomnę Państwu, że pięć izb może nie rozpocząć aplikacji. To bardzo poważny problem. W jednej jest, nie jest nikt przyjęty, w trzech jedna osoba, w jednej trzy osoby. To jest wymiar, który tworzy dla nas określone konsekwencje.
To jest wymiar niebezpieczny, bo można powiedzieć, no tak, troszkę rozładowaliśmy tę ilość, spróbujemy teraz pracować inaczej. Ale przecież wiemy, że to jest tylko miraż, bo obok stoją doradcy prawni. Im mniej będzie aplikantów na aplikacje adwokackiej, tym większa będzie grupa doradców prawnych. Doradcy prawni, którzy w założeniu Ministerstwa Sprawiedliwości mają po latach swojej praktyki po egzaminie pierwszego stopnia ubiegać się o egzamin zawodowy adwokata. Będziemy ją z lepszym nastrojem niż dotychczas. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.